Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku Soku z Jednorożca jestem z browarnikiem Tomkiem i będziemy trenowali e, to, e, to i jeszcze kilka i zobaczymy, czy przeżyjemy do końca.
W sumie sześć preparatów, witam Was serdecznie.
Dwa, tak, sześć, no.
Sześć preparatów. Co tu mamy? Trzy miody, jeden cydr, jedno wino, nie, dwa wina.
Okej, na początek wino z kawy, które otrzymałem od e, człowieka o imieniu Piotr, nazwiska nie będę wymieniał. Próbujemy. Kolorek, kolorek na początek pokażę. Ewidentnie jest ciemny, moment się zaszroniło. Widać?
Ciemny, mętny, można powiedzieć, jakby takie troszeczkę błoto wlane w te nasze szkiełka.
No, fakt. Ale kawą pachnie i to bardzo mocno. Kwaśność czuję jakąś. Ale jest dobre.
Jest bardzo dobre nawet. Ja nie jestem jakimś specjalistą od wina, ale,
Kwaskowate. <clears throat>
ale jest dobre. Kawa naprawdę dosyć wyczuwalna. Sam nie jestem miłośnikiem kawy.
Sam zapach, no przecież to kurna w całym pomieszczeniu czuć tą kawę.
Hmm.
Dobra. Dobrze to wróży mojemu winu.
Dobrze, a to jest na, na bazie twojego zrobione?
Nie, nie, wcześniej, wcześniej robił. To przecież dał mi znać, jak po, po filmiku człowiek się odezwał, powiedział, że ma takie i że przyśle. No to spoko. Krok drugi naszej operacji to
Trzy miody od Przemka Jacha ze Słupska, które dostałem ostatnio, będąc właśnie tam na małym wykładzie piwnym.
American Grizzly. Ja z tym człowiekiem rozmawiałem przez Skype'a, nie, przez, yy, przez Facebooka chyba. Wyciągnął ode mnie przepis właśnie na wino, które wspominałem, że właśnie miód, który robiłem, czyli, yy, a jak ja to nazywam American Wheat Honey, czyli miód za, za, zaprawiony jak yy, piwo typu wit, czyli Amery- i plus amerykański chmiel. Dobra, jedźmy. Co my tu mamy?
Jasno-złote, mętne, takie.
Coś dziwnego w zapachu jest. Fu. Wiesz co? On musi jeszcze postać. To jest ten motyw z chmielem, który kiedyś miałem u siebie, że zrobiłem miód chmielowy, właśnie miód nachmielony. To był chyba bernardyński, czy jakoś tak się nazywał. I on był niepijalny przez długi, długi czas. Ale jak to postało sobie rok, czy tam półtorej roku, to się przegryzł chmiel i to rzeczywiście było dobre. I tu mam wrażenie dokładnie to samo, bo ten chmiel jeszcze jest taki nie...
Możliwe, możliwe, Jurek, ty jesteś tutaj specem od miodów, ja tak naprawdę się na nich nie znam, ja tylko dzisiaj jestem tutaj skromnym towarzyszem, degustatorem.
<clears throat> Tu mi coś gryzie w tym miodzie. On jest jakiś... No dobra, spróbujmy drugi.
Jako drugi na bierzemy też miód Przemka Jacha, miód malina się to nazywa, jak polska piękna dziewczyna.
Czyli gryka z czwórniak z sokiem malinowym. To... Wiecie co? To jest całkiem niezłe. Nawet zapachu czuć. A przede wszystkim pięknie widać kolorki.
Mhm.
Klarowne.
Przemku, to jest spoko. Ale też jest chyba świeży, jakoś tak, chociaż nie przegryziony.
Mi też smakuje.
Z kiedy to jest?
A dat to ci nie, nie powiem, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że Przemek w komentarzach odpowie. Albo podpowie.
No. Ale jest, jest niezły, to jest naprawdę niezły miodek.
Degustacja trzeciego miodka. Agres, or, agrestor miodowy. Tak samo manufaktura Przemka Jacha. No i zobaczmy, jak tam
Czwórniak z sokiem agrestowym. E, nie mówiłem o tym pierwszym, na chmielach to była też gryka z chmielami amerykańskimi. Jedziemy. Przede wszystkim kolorek piękny. Widzicie, widzicie.
opalizujący taki lekko.
Zapach agrestu nie czuć, bo gryka chyba przytłumia wszystko.
Nie no, czu, troszeczkę czuć agres, no nie przesadzaj, Jurek.
Ja znowu mam alergię, no wiesz.
Nie no, czuć agres dosyć dobrze. Akurat sam mam na działce, to wiem, jak pachnie.
Kurczę, mi tak... Przemek, weź wielokwiat do agrestu. Agrest jest za delikatny na, na, na grykę, ale miodek jest pijalny.
Nie, mi bardzo smakuje. I ten agres też, ja tam wyczuwam dosyć mocno, szczerze mówiąc.
Fajny. Wiesz, ja mam wieczny, wie, wieczną alergię, więc...
Mam być szczery, z tych trzech miodów, które tutaj próbowaliśmy, miód malina miejsce pierwsze, Agrestor miejsce drugie, no i niestety Grizzly, którym sobie najbardziej strzępiłem zęby, miejsce trzecie, ale powinien poleżeć dłużej.
No. Przemek, przetrzymaj go jeszcze z pół roku do roku i on się powinien przegryźć, powinien być lepszy. No dobra, my się bierzemy w tej chwili za...
Cydr.
Cydr, cydr. Ale to nie, szkło najpierw. E, Okej, teraz czwarty produkt, czyli cydr od kolegi Czarnego. Tak, nie wiedziałeś, że tu będziesz, ale to twój cydr trafił. E, cydr ma ze mną tyle wspólnego, że na mojej sokowirówce był robiony. E, I to, to wygląda tak. Przede wszystkim jest bardzo mocno zgazowany. Kolorek piękny. Cydr klarowny.
Piękny opal.
Cydr robiony jest na jabłkach naturalnych, więc...
Aromat jabłkowy jest po prostu wyśmienity moim zdaniem. Też nie jestem jakimś fanem czy tam specjalistą cydrów, ale jabłka czuć naprawdę bardzo, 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 bardzo.
O kurwa, ale dobre. Czarny, masz tego więcej? Pewnie wezmę. Przede wszystkim jest kwaśny, znaczy nie kwaśny, bardzo mocno wytrawny. Ja takie uwielbiam i to po prostu dla mnie jest idealny cydr. Lepszego być nie może.
Mówiła mi Ola, że w cydrze czuć jabola i właśnie tak to czuję. Znaczy w tym sensie pozytywnym, nie pejoratywnym.
Nie no kurna, to jest pyszny.
Jest pyszny, zgadzam.
Czarny, chcę skrzynkę. No dobra, teraz <laughs> ostatni produkt, który mamy, to jest w tym. Otóż to jest sok z jabłek, e, który został potraktowany jakby był, właśnie nie wiem, czy tam był cukier dodawany, czy nie, ale to było robione prawdopodobnie na cydra. No i e, legenda jest taka, że to pochodzi z Ukrainy. Tak, to jest ukraiński produkt. Mianowicie to jest ojciec mojego brata żony, który przyjechał tutaj na wesele W wrześniu tamtego roku ode mnie wziął drożdże, pojechał do siebie, zrobi produkt i specjalnie mi go przysłali, bo to był pierwszy produkt, który mu się dokładnie sklarował. Cały myk polega na tym, że on stopował fermentację spirytusem. I teraz trzeba to wypić.
Jestem przerażony, szczerze mówiąc.
<laughs> Nie no, zobaczcie, klarownie jest piękne. Widać, że jest piękny klarowany ten. Kolorek też jabłkowy. Pachnie. Czujesz jabłka?
No tak średnio jabłka. W cydrze czułem, tutaj to tak średnio.
<laughs> Tutaj czuję zdecydowanie wolty.
Ojej, ojej.
<laughs> Wódkę czuć.
Jurek, pozwolisz, że nie, że, że nie dokończę tego, kurde, bo zbyt wielkie ekstremum jak dla mnie.
<laughs> Jest okrutne. Ale wiecie co, no, ja gratuluję, no po prostu sposób na, na stopowanie fermentacji, bo to, to jest spirytus, kiedyś widziałem, słyszałem. Nigdy tak nie robiłem, ale powiem wam, że skutek jest...
O drugiej w nocy na imprezie w sobotę dobre na dobicie. O jest.
Nie, ale nie jest takie złe. Ja, okej, ja cały czas mam ten...
Nie no, złe nie jest, ale pięć preparatów, które piliśmy wcześniej, było znacznie, wiesz, zacniejszych.
No tak, ale no, daję radę. No dobra, daję radę. No dobra, teraz my planujemy skończyć wszystkie te próbki i e, zrobić niezmiernie miły wieczór. Potem udamy się do mojej piwniczki i zrobimy coś jeszcze. E, nawet na koniec podsumowanie. Co na początek?
Znaczy tak, no moim zdaniem czarny wygrał. Black wiadomo, Black jest zawsze, kurde, na, na, na samej górze. Black metal w Norwegii też by chociażby. Słuchajcie, cydr jest mega.
Cydr jest mega.
Nigdy się nie spodziewałem, że może tak cudownie pachnieć i tak wspaniale rzeźko smakować.
No ale jest, no jest wytrawne, to jest to, co ja uwielbiam, tak? No niektórzy w ogóle uwielbiają tylko słodkie i cydr e, marki na L w zielonej butelce, dla wszystkich jest ten, a to jest cydr wytrawny. To, to, to co myśmy próbowali w kwaśnym jabłku, gdzieś nawet film robiłem o tym. To jest...
Czarny, czarny uważaj, bo nadchodzimy.
Dobra, drugie miejsce. Kawa.
To, co miało być najgorsze. Przed, przed, film, przed filmem bałeś się.
To, co miało być przez autora twierdzi... To, co autor twierdził, że jest skwaszone, się w ogóle nie nadaje, że będzie straszne, to jest całkiem niezłe. Tak jeszcze postoi chwilkę. Chociaż nie, to było dobre, to jest całkiem dobre, nad tym musiało stać.
Jest dobre, na pewno to dzisiaj skończymy.
Dobra, potem tak, następny miód malina. To było coś, co też było całkiem niezłe.
Jak to Jurek mówi, wystało się.
To już to jest dobre. Teraz tak, potem już Agresor, Grizzly yy, i na koniec, no niestety, Katia, sorry. No dobra, my się bierzemy do dalszej degustacji. Jeżeli padniemy jeszcze do piwniczki i coś znajdziemy dobrego z mojej produkcji, to spróbujemy też nim sprawdzić.
Pozdrawiam, mam nadzieję, że to nie ostatni mój wspólny odcinek tutaj z Jurkiem. Mam nadzieję, że za bardzo nie przeszkadzałem wam w projekcji i że zaakceptowaliście taką postać jak ja na jego, na jego vlogu.
Ble, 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 ble. <laughs> Hej. No, lecimy dalej. Eee, stwierdziliśmy, że trzeba się udać do mm, mojej kuchni, piwniczki i dokonać ins <clears throat> inspekcji innych produktów. E, tym razem przed nami gryka. Gryka wygląda tak. To jest gryka, która ma dwa lata. Czwórniaczek. E, tylko i wyłącznie gryka plus drożdże, nic więcej nie było. A się przepraszam, że kwasek cytrynowy był. Nic więcej nie było.
Kurde, jaki intensywny zapach, naprawdę, aż po otwarciu, po nalaniu tutaj to było po prostu czuć w całym twoim mieszkaniu.
I głupio ocenia swój własny miodek. Ale to dwa lata. Dwa lata leży, to jest to.
Kurde, ja mam takie wrażenie, jakby wiesz, jakby e, zakon Ulrika von Jungingena, kurde, sześćset lat temu takim czymś się przed bitwą raczył, kurde.
<laughs> No ale to jest właśnie, kurczę, mówię, długo leżakowana gryka. To jest klucz do tego do po prostu produktu.
Powiem ci, że naprawdę fantastycznie to smakuje i pachnie.
Ty, ale myśmy już tego trochę zrobili, może dlatego nam tak smakuje.
Nie, nie, nie dlatego, powiem ci szczerze. No jeszcze jak, jak nagrywamy, to jeszcze, jeszcze wiesz, jeszcze kontaktujemy.
Dobra, dobra. <laughs> Jeszcze trafiam w przycisk rek. <laughs> Dobra, kolejny produkt przed nami. No dobra, teraz e, produkt, który zawędrował na, na stronę główną wykopu, czyli wino z pomarańczy z kartona. E, Nazi Gramar mnie znowu zajebił, że z kartona. A! Mów, Tomek, twoja kolej.
Słuchajcie, no sam namówiłem Jurka, żeby te wino polał, bo byłem ciekawy właśnie jak to wyjdzie, bo to też byłem bardzo ciekawy. Słuchajcie, no czuć taką pomarańczę naprawdę dosyć ostrą. Wino jest strasznie klarowne, takie żółto, no jasno-żółte, że tak powiem. No trochę nut, nut alkoholową czuć, mam nadzieję, że nie zwali znów.
Właśnie ja do niego ładowałem prawie... Tam było tak, na początku było kilo z hakiem cukru, później było jeszcze dołożone. Więc ja doładowałem tego prawie dwa kilo cukru w końcu.
Znaczy powiem tak, czuć tą pomarańczę, to jest taki jakby, jakby smak, tak, kopię, kopię, jakby smak, jak czasami jest takie ciastko pączówka kremowe i na, nie, na niego położona jest skórka pomarańczowa, jakby tak zjeść ten kawałek tego ciastka właśnie z tą skórką.
Ale kopię to. <laughs> Kurwa, ale to jest mocne. <laughs>
Mocne. Dobra, kolejny preparat. Jurek, co to jest?
<laughs> Dobra, po pierwsze klarowność syfiasta.
No bardzo, bardzo nikła, że tak powiem.
Nie czujesz czekolady?
Czuję trochę chili, jak gdyby papryki takie.
No bo to jest miód, <clears throat> to jest miód z chili. Czyli to, co robiłem chyba, nie wiem, w grudniu albo w listopadzie. To jest tak, ktoś mówi, że to się może nie sklarować. Rzeczywiście się nie sklarowało. Klarowność jest raczej słaba, ale to powoli zaczyna dojrzewać i już jest coraz lepsze. Co pierwszy łyczek, a potem?
O, jest.
<laughs> No!
Fajny klimacie takiej meksykańskiej knajpy.
Jest początek jest słodki, a chwilę później zaczyna się palenie języka.
A jutro palenie czterech liter.
Nie, no to słabe jest. To, to habanero było wrzucone, ale nie aż takie mocne.
Zadzwonisz do mnie po porannej toalecie.
<laughs> No dobra, to nie jest wino poziomkowe, nie, nie. Teraz tak, ja wygrzebałem, wygrzebałem skrypty. Co widać kolorek ładnie? Widać. To jest miód, który robiłem w lato. Ja robiłem wtedy wcześniej porzeczkę czerwoną i porzeczkę czarną. Czerwona była tylko jako wino robione, a do czarnej dodałem miodu wielokwiatowego i to jest właśnie to.
Ja myślałem, że zawsze, że miód robią pszczoły.
Spadaj. <laughs> W każdym razie to jest miód porzeczki, z porzeczki czarnej. Jedną sztuczkę, którą tu robię, to jest to, że po prostu po fermentacji burzliwej, jak to sobie chwilę odstoi już po pierwszym zlaniu osadów, ja dorzucam świeżego owoca. I to po prostu, no, owoc.
Nie no, czuć, czuć naprawdę tą porzeczkę.
Owoc plus dojrzała, dojrzały miód.
Naprawdę bardzo fajny, rześki i wyrazisty aromat. Kurde.
Kurwa, nie ma tak w środku zimy zabrać się za owocki świeże. To jest to. Dobra, teraz tak, żeby nie było, że to moje takie fajne, a te przed, przedtem były takie kijowe, to ja oczywiście wybieram naj, naj, najlepsze produkty z, z, z tego, więc... <laughs>
Znaczy, no, no mówię, to no, cydr i tak czarnego rządzi. To dla mnie jest i tak numero uno dzisiaj.
O. Cydr, tak, cydr.
Niektórzy mówią kydr. Bo nie mówią Coca-Cola, tylko Coca-Cola.
<laughs> No, okej, to jest inna na k jest, ale dobrze. <laughs> Dobra, kończmy tą nierówną walkę. Do następnego odcinka. Cześć wam!